dwudziesty dziewiąty dzień września dwa tysiące dwudziestego trzeciego oznacza inaugurację sezonu w Teatrze Impresaryjnym. Dlatego nie może nas zabraknąć, czyli kanału Kulturalny Rozkład Jazdy, ponieważ za chwileczkę przeprowadzimy w kolejnym odcinku rozmowę z dwoma genialnymi aktorkami, Beatą Kawką i Joanną Brodzik, a goszczą we Włocławku ze względu na spektakl Wstydź się. Bardzo się cieszę, że zgodziły się na rozmowę, a o czym porozmawialiśmy, dowiecie się właśnie teraz. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Kulturalny Rozkład Jazdy. To oznacza, że jest to inauguracja nowego sezonu w Teatrze Impresaryjnym we Włocławku, a nie mogło zabraknąć programu Kulturalny Rozkład Jazdy na start wrześniowego repertuaru jesiennego, zimowego. Będzie się działo, a moim Państwa gościem, a w zasadzie gościniami są dwie fantastyczne aktorki, z którymi jestem za pan brat od kilku lat i będzie dzisiaj okazja zobaczyć je na żywo w teatrze. Joanna Brodzik i Beata Kawka.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chórem, równo się udało.
No.
Nie próbowaliśmy tego wcześniej.
No, po ponad dwudziestu pięciu latach to nie jest wcale takie trudne, jeśli chodzi o Beacie i mnie, bo cieszymy się nawzajem swoją przyjaźnią już e, ćwierć wieku.
No, no, mamy wspólne psy, dzieci, no dużo.
Haki na siebie. <laughs>
No to ta przyjaźń musi być i trwać, skoro i haki, to, to już będzie.
Tak, tak, no my, my obydwie twierdzimy, że nie możemy się ze sobą pokłócić, dlatego że mamy na siebie takie kwity, że to jest niemożliwe.
To fabuła na dobrą przyjaźń w polityce mogłaby się urodzić też. Gdyby panie na przykład założyły partię, to są takie koligacje, szczególnie po prawej stronie, gdzie jeden z drugim musi współpracować, bo jak się pokłócą, to wyciągną na siebie kwity.
Tylko że my e, absolutnie tym e, Bonmotem, a właściwie anegdotą opowiadamy bardzo piękną przyjaźń, która jest przede wszystkim oparta na szczerości. A myślę, że tego elementu w tamtych koligacjach zdecydowanie brakuje, więc jeśli byśmy my się zabrały za politykę, to na pewno ta polityka byłaby polityką szczerości. A jeżeli chodzi o Beatkę, to ja bym była absolutnie spokojna, bo wszystkie elementy, które wymagałyby natychmiastowego porządku, zostałyby wprowadzone <laughs> jeszcze tego samego ranka.
W polityce nie ma. Tak, rygorystycznie.
Polska Partia Szczerości.
No w polityce nie ma szczerości, w związku z tym, wie pan, szczególnie w tej dobie teraz, kiedy oglądam wszystkie te wyborcze wyścigi, to właściwie po każdej stronie jest bardzo dużo nieszczerości, bardzo dużo, podkreślam, po każdej stronie, w każdej partii robi się po prostu niesmacznie.
Mhm.
O, tak bym powiedziała.
Natomiast my dzisiaj wieczorem będziemy z e, Państwem, z widzami, tymi wszystkimi fajnymi ludźmi, którymi mamy się otoczyć dzisiejszego wieczoru we Włocławku, jak najbardziej szczere, bo spektakl Wstydź się to jest spektakl, który ma za zadanie oprócz tego, żeby wzruszyć, rozbawić, to też wprowadzić taki element refleksyjny i element edukacyjny i, i mamy wielką nadzieję na to, że w tej naszej wzajemnej szczerości, z której ten spektakl jest zbudowany, znajdą się też widzowie i będą mogli odważyć się na swój akt odwagi i zmierzenia się ze wstydami.
No i co ważne, właściwie najważniejsze, przynajmniej dla mnie w tej misji, bo ten spektakl jest swego rodzaju misją, to jest ten element motywacyjny, czyli ten element, że, który jakby sprawia, że my mamy plenipotencję, mamy ten glejt z Joanną do tego, żeby mówić o wstydzie po tej drodze z małych miasteczek, bo obie pochodzimy z małych miast. Możemy mówić głośno o tym, gdzie, w jakim punkcie życia się znalazłyśmy i dać siłę i taką właśnie motywację innym kobietom, innym wszystkim widzom, nie tylko kobietom, bo widzami też są mężczyźni, ale przeważnie kobietom dajemy taką, taki pokaz naszej siły i, i, i takiego, takiej pewności siebie, którą się nabiera wtedy, kiedy pierwszy raz się powie nie, a potem każde nie jest już absolutnie orgazmem.
A pro... <laughs> A propos kobiet, ostatnio w Włocławku powstał skwer praw kobiet. To była świetna inicjatywa, która musiała się trochę odleżeć, ale jednak się udało. I ja sobie czytam o spektaklu, czytam komentarze ludzi, będę miał okazję dzisiaj zobaczyć na żywo, to też będę miał swoją ocenę, a nie tak jak przy Zielonej Granicy wszyscy wiedzą, a nikt nie widział jeszcze, teraz chociaż się to zmieniło.
Projekt Nowa Ona. To jest dla mnie sama nazwa wskazująca to, co się dzieje z kobietami ogólnie od wielu wieków, bo zawsze ktoś projektuje życie kobietom. Kobiety nie mogą decydować albo nie do końca mogą decydować o swoich losach. Nie tylko mam na myśli prawo aborcyjne, ale także prawo do nauki, równości płac i tak dalej, możemy wymieniać. I widzę wiele analogii do tego, co mamy dzisiaj w Polsce.
Wie pan co, myślę, że za chwilę mamy wybory i myślę, że po tych wyborach mam ogromną nadzieję, że nie będzie już potrzebny żaden skwer kobiet w żadnym mieście, to jest po pierwsze.
Tak.
Myślę, że to kobiety wygrają te wybory w tym roku i mam nadzieję, że nie, nie będzie takiej potrzeby, ponieważ nasz spektakl jest projekcją tego, co by się wydarzyło, bo w naszym spektaklu rząd y, postanawia z, y, zorganizować ośrodki dla kobiet, ponieważ one przestały się już wstydzić.
Mhm.
To jest taka postpandemiczna rzeczywistość i umieszcza kobiety w takich ośrodkach, żeby nauczyć je wstydzić się na nowo.
Na nowo.
Na nowo.
I dlatego ten projekt nazywa się Nowa Ona. Więc ta projekcja, która dzisiaj się odbędzie, cała ta historia, która się wydarzy, to jest taki, taka przestroga przed tym, co mogłoby się wydarzyć, gdybyśmy nie walczyły yy, i gdyby ta kobieca siła, bo my potem też w tym spektaklu pokazujemy, jak kobieta potrafi pomóc drugiej kobiecie yy, oraz też pokazujemy, jak jedna kobieta potrafi zrobić przykrość drugiej kobiecie, tak?
Mhm.
A właściwie nawet nie przykrość, ile sprawić, że jej, e, że jej życie staje się pasmem opresji, tak? Bo jesteśmy zawstydzane przez system, to prawda. E, wstyd jest doskonałym, bardzo skutecznym narzędziem e, kontroli, ale też e, niezwykle dotkliwie zawstydzamy siebie nawzajem, nie tylko my kobiety, ale też, e, co jest ważne dla mnie jako producentki tego spektaklu, e, zawstydzani są też mężczyźni i kiedy my przebywamy w obozie wstydu, e, to mężczyźni w tym samym, w tej samej rzeczywistości przebywają w obozach strachu, w obozach gniewu i w obozach agresji. Wy macie swoje więzienia, wy macie swoje wstydy.
Jest tutaj ze mną operator i <laughs> pomocnik planu, ale jesteśmy w większości tylko liczebnościowo, natomiast ja się ogólnie zgadzam z tym, bo moje poglądy na ten temat są bardzo jasne i klarowne. Faceci w dużej mierze, jak nie w większości, odpowiadają za to, co się dzieje z kobietami, niestety. I musiałbym teraz mieć popiół i posypać głowę popiołem, bo z wieloma rzeczami się nie zgadzam, które proponują mężczyźni. I mam tutaj wielokrotnie dyskusję na ten temat ze swoimi znajomymi, czy gdzieś indziej, gdzie jestem. Prowadziłem podczas praw kobiet rozmowę z panią ksiądz, to dostałem taką litanię wiadomości na Facebooku, dlaczego ja to robię.
Dlaczego tak mogłem w ogóle zrobić? A ja uznałem, że z panią Haliną Radacz trzeba rozmawiać i trzeba ją pokazywać światu.
Wiesz co, ja myślę, że ty, taką odpowiedzią na jakiekolwiek spodziewane w przyszłości ataki tak zwanych obrońców praw odwiecznych jest jedno słowo. Dlaczego to robisz? Dlatego, że możesz. I to jest też bardzo o potrzebie, którą komunikujemy teraz w tym przedwyborczym czasie i Beata u siebie, i ja u siebie. Niezależnie od tego, jakie są twoje poglądy, to pamiętaj o tym, że prawa wyborcze nie były nam jeszcze sto lat temu dane, więc idź zagłosować, bo możesz, bo może się za chwilę zdarzyć, że zostaniesz zamknięta w miejscu, w którym tego prawa ci ktoś odmówi. E, trzeba o siebie zadbać, tak? A możliwość wyboru to jest możliwość zadbania o, o siebie i o swoją przyszłość i o przyszłość innych
Mhm.
No, w tej chwili przede wszystkim o przyszłość naszych dzieci i, i moich wnuków, na które czekam już teraz po ślubie mojej córki.
kobiet.
I myślę sobie, że ważne też jest to, żebyśmy miały odwagę. Ja zawsze anegdotycznie oczywiście traktowałam moje pytanie w dobie Me Too, kiedy kobiety tam opowiadały o tym, co się z nimi dzieje, i zadałam pytanie, ciekawe, dlaczego mnie się nigdy nie przydarzyło.
Mhm.
Nie przydarzyła mi się nigdy w życiu taka sytuacja. Jak pan myśli? Bo sobie na nią nie pozwoliłam, po prostu.
To jest... No tak mi się wydaje, że po prostu zależy, jaką granicę się postawi, tak?
I to są, to są nasze granice, które musimy stawiać i też właśnie w naszym spektaklu motywujemy kobiety do tego, żeby mogły sobie stanowić, że jakby jesteśmy takim przykładem, bo nas już te wszystkie zakazy nie dotyczą tak naprawdę polityczne, prawda?
Mhm.
My jesteśmy w takim miejscu z Jasią w życiu, że właściwie to tylko dotyczy naszych dzieci i, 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 i tego, i, i rodzin ewentualnie. Natomiast
No chyba, że mówimy o represjach. Mam tutaj na myśli sprawy związane z, ze służbami, które potrafią w każdym wieku człowieka gdzieś wsadzić do suki policyjnej, inwigilować i tak dalej, i tak dalej. Szczególnie jak jest się osobą publiczną i nie z linią partii.
Przepraszam, a ja bym bardzo chciała zaznaczyć, panie redaktorze, że zarówno ja, jak i Beata Kawka, mimo jasnych poglądów i misyjności naszego spektaklu, nie jesteśmy osobami publicznymi, dlatego że nie pobieramy publicznych pieniędzy. Jesteśmy osobami w wyniku dobrze wykonanej roboty powszechnie rozpoznawalnymi.
Okej. To uznajmy tak, że powszechnie rozpoznawalne Joanna Brodzik i Beata Kawka są gośćmi programu Kulturalnego Rozkładu Jazdy, co mnie bardzo cieszy. Natomiast jesteśmy we Włocławku, ja nie byłbym sobą, gdybym też nie zapytał o jakieś powiązania z naszym miastem. Czy w ogóle istnieją? Czy są panie
a ja jestem kujawianką.
To wiemy, ale sam Włocławek.
Nie.
Mhm.
Myślę, że jak właśnie jechałyśmy, to zastanawiałam się, czy ja tu kiedyś byłam.
Czy na przykład przydarzyło mi się tu grać? Myślę, że nie. Myślę, że to jest mój pierwszy raz we Włocławku.
Dla mnie chyba też jest mój pierwszy raz. Nie jestem tego taka pewna, ale, ale nie, ale nie, właśnie nie wiem, czy nie z Vivi Rose tutaj nie byłam.
Jak jeździłaś z y, Vivi, no.
E, trzeba by było to sprawdzić. Niemniej
Ten budynek się zmienił, więc też nie jest taki oczywisty. W ogóle się Włocławek zmienił pod względem kulturalnym, dlatego ta gama rzeczy ba, o wiele lepiej niż kiedyś, absolutnie tak.
rozumiem, że na plus, to super.
No my tak zaraz skończymy z panem i pójdziemy zwiedzać na pewno, więc...
Świetnie.
Najpierw próba.
O, to fantastycznie, jeszcze próba.
<laughs>
No dosyć stosunkowo wcześnie udało się przyjechać do, do Włocławka.
No ale ma, potrzebujemy zrobić po wakacjach e, przelotkę, żeby mieć
No rozumiem.
My otwieramy wam sezon, ale również y, i sobie, bo to jest
i sobie
No tak.
nasz pierwszy spektakl po, po wakacjach, więc musimy
po przerwie wakacyjnej.
Mhm.
przejść krok, kroki i krokami przez scenę.
To jeszcze zapytam, czy obejrzały panie któryś z filmów w wakacje Oppenheimer, Barbie, czy właśnie Zielona Granica, czy udało się obejrzeć?
Przypomnieć. No, Barbie akurat to jestem producentką polskiej wersji językowej, więc za, zachę- zachęcam, tak, <laughs> bo dubbing jest znakomity, to robiła moja ekipa Film Factory Studio.
Parę razy zobaczyłaś. <laughs>
Tak, widziałam Zieloną Granicę, poszłam...
Ryan Gosling w roli Barbie.
No Czernik, Marcin Czernik, świetnie, świetny, no.
Mhm.
I Paulina Gałązka jako Barbie. No i tam jest bardzo dużo świetnych aktorów, naprawdę.
Czekamy na odpowiedź Pauliny Gałązki, bo dostała zaproszenie do programu, ale jeszcze się nie udało porozmawiać.
No to trzeba tam Paulinie powiedzieć, że Beata Kawka prosi.
A, no to będziemy wiedzieć, co już zrobić z tą informacją. <laughs>
Myślę, że, że po tej ciężkiej robocie u nas y, zrobiła naprawdę znakomitą rolę.
Mhm.
No i Zieloną Granicę też oczywiście zobaczyłam, ponieważ ja muszę natychmiast widzieć wszystko, więc... A ponieważ jestem już osobą, y, która może sobie pozwolić na to, żeby nic nie robić, więc mam czas na wszystko.
Ona pije do mnie, bo moi poszli do liceum i ja mam co robić.
Tak. <laughs>
A ja się wzruszyłem właśnie, bo zaraz będę musiał wracać za biurko. <laughs> Okej. Okay.
No ale to wie pan, to jeszcze panu po, trochę tam zostało czasu, nie? Ja już jestem pod sześćdziesiątkę, także może będzie pan w takiej...
Ja, ja, ja mam taką nadzieję, że, że tak.
Beatko, proszę cię.
<laughs>
Za chwilę nam się przerodzi tutaj w monolog po prostu jakiś geriatryczny. Ja nie rozumiem. Wszystko jest okej.
Ale ja nie mówię o, ger- o geriatrii, tylko mówię o pewnym wieku, w którym człowiek osiąga już taki y, pułap, że, że wszystko może, a nic nie
Że może chodzić dużo do kina.
Rozumiem.
musi, tak? Że, że, że jakby można się tego dopracować, że tak jak ja żyję sobie na wsi, mam trzy znajdy, wszystkie trzy, no takie bidy i mogę w każdej chwili pójść do kina.
Mm.
Mogę sobie tak ułożyć życie, żeby w każdej chwili pójść do kina, więc zobaczyłam od razu pierwszego dnia.
Będziemy mieć jeszcze dzisiaj, co prawda oglądacie to z lekkim opóźnieniem, ale będziecie mieli okazję, e, drogie panie, rozmawiać z widownią dzisiaj. To też jest nowe. Nie zawsze to jest e, coś, co, co, na co jest czas po spektaklu.
Dla nas ten spektakl jest wyjątkowy i dla nas te spotkania z publicznością e, są częścią e, świadomego budowania zdarzenia społecznego wokół tego,
A jak panowie reagują wtedy na takich spotkaniach?
Świetnie.
wokół tego spektaklu.
Świetnie.
Panowie jak reagują?
Mhm.
Panowie reagują tak, jak e, marzyłybyśmy sobie, żeby e, reagowali ludzie zaczynający ze sobą komunikować się e, pomimo um, tych wrośniętych w nas stereotypów. Ja e, przywołuję um, bardzo często wypowiedź jednego z mężczyzn, którzy przeżyli spektakl Wstydź się i który to mężczyzna po, e, po spotkaniu z publicznością podszedł do mnie i powiedział mi, e, wie pani co, przez cały pierwszy akt usiłowałem nie dopuścić do świadomości, o czym to jest, a w drugim akcie już nie mogłem. I to jest najlepsza recenzja.
Mhm.
Mężczyźni szybko orientują się, pozostając na widowni podczas tego spotkania, że to spotkanie nie jest spotkaniem wykluczającym. To spotkanie nie jest o wykarmianiu się świadomością, jak wy jesteście źli, a my jesteśmy dobre. To w ogóle nie jest o tym. Te spotkania to są zaproszenia do siebie nawzajem, do dialogu na temat tkwiących w nas zbiorowych stereotypów, z których tylko my możemy się wy- nawzajem wyzwolić, e, zaczynając ze sobą po prostu, po prostu rozmawiać.
Mhm.
No i trzeba podkreślić z całą mocą, co podkreślamy cały czas, że ten spektakl to nie jest taki sobie spektakl objazdowy, gdzie przyjeżdżamy z kanapą, gramy i wyjeżdżamy, tylko tak jak Jasia powiedziała, to jest spektakl, który jest połączony z wydarzeniem, to jest po- połączone z, dla nas to jest oczywiście też mm, wydatek energetyczny, dlatego że my gramy.
Ale jak mówił profesor Bartoszewski, są rzeczy, które opłaca się robić, ale nie warto, i takie, które warto.
Warto, a się nie opłaca.
A w tym przypadku mamy do czynienia z sytuacją wyjątkową, bo opłaca się i warto.
I te spotkania z widzami są, te, te spotkania z widzami są naprawdę y, niesamowite i, i niezwykłe.
Mm, to zabrzmiało już jako puenta, ale jeszcze to nie koniec odcinka.
Ja często, y, ja mówię, że ja nie jestem w stanie w nocy zasnąć na przykład po, po takich y, spotkaniach, gdzie naprawdę myśl, ja, ja byłam przekonana, jak Joasia wymyśliła te spotkania, to ja się zastanawiałam, czy w ogóle ktoś zostanie. Że przecież ten człowiek przyszedł, obejrzał sobie komedię, pośmiał się i czy on zostanie? I okazuje się, że, że zostają.
Mamy całe gro ludzi, którzy przychodzą na ten spektakl po raz drugi i trzeci. E, Oczywiście również dlatego, bo to komunikują, że jest on dosyć bogato natkany i zarówno za drugim, jak i za trzecim razem można dla siebie wynieść jakieś następne przemyślenia.
Niemniej mamy całą grupę ludzi, którzy wracają na ten spektakl po raz kolejny właśnie po to, żeby przeżyć kolejny raz spotkanie z publicznością i, i rozmowę z publicznością, dlatego że za każdym razem to jest zdarzenie, którego by przebiegu nie możemy przewidzieć, a odwaga, z jaką publiczność ze spektaklu na spektakl, odwaga, z jaką ludzie zaczynają kłaść swoje historie o swoich wstydach i jak zaczyna się ten moment, kiedy właściwie ja gdzieś tam skromnie starająca się moderować te rozmowy, orientuję się, że właściwie w ogóle już nie, w ogóle nie, nie ma potrzeby, żeby jakkolwiek tę rozmowę moderować, dlatego że ona się po prostu zadziewa sama i to jest
Mhm.
Jest wielka potrzeba rozmowy w Polakach, naprawdę.
wyjątkowe.
I myślę, że ten, ten, ta nasza cudowna puszka Pandory, która się otwiera potem po spektaklu, jest też niezwykła, bo widzowie nam opowiadają o swoich wstydach. Ja nigdy nie zapomnę dziewczyny, która na jednym z pierwszych spektakli wprawiła mnie w osłupienie, ponieważ wstała i powiedziała, że ona została zgwałcona i ma to doświadczenie za sobą, ale ona jakby pokonała ten wstyd i może teraz stanąć i powiedzieć publicznie o tym, co jej się wydarzyło. Więc
Więcej, ona powiedziała i, e, i chcę tu wam wszystkim powiedzieć, że nie dam się zawstydzić z tego powodu, że byłam ofiarą i tak lubię seks. I to było po prostu coś tak mocnego, że no, ja znam tę kowbojkę y, dobrych parę lat, ale ją zatkało, po prostu zaniemówiłaś.
Jaka była reakcja publiczności właśnie?
tak, to prawda.
Fantastyczna, no ogromne brawa, tak?
Fantastyczna, wiesz, ogromne brawa i a przecież to akurat było w Warszawie, to jest publiczność prawie pięćset widzów, więc proszę sobie wyobrazić, że ci wszyscy ludzie zostali i po prostu chcieli z nami gadać.
Mhm.
No a Janusz Leon Wiśniewski, jeden z naszych gości, bo staramy się zapraszać do tej rozmowy też osoby, które w naszym pojęciu mają tę legitymację do mówienia o wstydzie gotową.
To jest też cudowny pisarz.
Jednym z naszych gości był Janusz, Janusz Leon Wiśniewski, który przy pełnej publiczności i na pełnej petardzie opowiedział o swoim wstydzie chłopca, który dostał się do liceum rybołówstwa dalekomorskiego jako naj, najmłodszy, bo, bo wcześniej rozpoczynający edukację chłopiec, ledwie dojrzewający, który wstydził się za każdym razem, kiedy chłopaki rozbierali się pod prysznicem, dlatego że był, dlatego, że miał małego.
W Wejherowie, bo akurat tam niedaleko mieszka. Bo to były chłopy rosłe.
I po prostu on tę historię też w taki piękny sposób położył, że e, niektóre z babek szlochały, niektórzy z facetów się czerwienili, a on to spuentował e, absolutnie w, w stylu Janusza Leona Wiśniewskiego, mówiąc, a potem dojrzałem, no i oczywiście sprawy się zmieniły. <laughs> Także takie rzeczy się dzieją.
No to jest świetna zapowiedź, żeby bywać na spektaklu Wstydź się nie tylko we Włocławku, ale także w każdym innym mieście, jeżeli będziecie mieć okazję.
Tak, zapraszamy w okolice. Jeżeli macie ochotę, żebyśmy przyjechały raz jeszcze, to się wybierzemy.
Wystarczy e, się zakręcić tutaj w teatrze albo w innym miejscu kulturalnym w okolicach Włocławka i doprowadzić do przyjazdu moich dzisiejszych gości. Fantastyczna sprawa, ponieważ Joanna Brodzik i Beata Kawka wystąpiły w programie.
Bardzo dziękujemy, cieszymy się.
Dziękuję pięknie.
Dziękuję również za przyjęcie zaproszenia po raz kolejny, a my możemy zdradzić, że dosłownie za parę godzin pędzimy w, na drugą stronę Włocławka i będziemy rozmawiać z panem Arturem Barcisiem.
Proszę go pozdrowić od nas serdecznie.
Pozdrowimy! Pozdrowimy pana Artura, zresztą jestem po obejrzeniu nowego Znachora, dopiero co zdążyłem koparę podnieść do góry, a Artur Barciś gra tam kamerdynera.
Malutką rolkę, ale bardzo ładną.
Tak jest. Zresztą zagrał w jednym i drugim Znachorze, także nasi widzowie, jak nie wiedzą, to już się dowiedzieli. Życzę powodzenia.
Nie dziękujemy.
E, nie ma co dziękować.
Żeby nie zapeszyć.
Faktycznie, właśnie, żeby nie zapeszyć. No i jak to jest z takimi powrotami właśnie po, po wakacjach na scenę? Czy to jest tak, że po próbie już jest tak, czy jednak czasami wychodzą?
Tak, tak. Role się ma w nogach. <laughs>
<laughs> Dzisiaj jest piątek, więc wam pozostawiamy też e, dowolność wybrania tego, jak chcecie spędzać, czy wam pójdzie w nogi czas, czy nie. I wszystkiego najlepszego, a my widzimy się za tydzień w kolejnym odcinku.